Więc tak, to są teraz przyjdą nowi ludzie. To są aktorzy, co też będą tutaj grali, bo oni w każdym razie też będą tutaj grali, bo w tamtej części przecież nie pokazałam tych, tej reszcie, no, co będą grali w tym filmie, bo w, tutaj jest bardzo dużo aktorów. Więc zaraz ich wszystkich po kolei pokażę. Dziękuję. A więc tak, to jest ta reszta. Pierwsza pani, y, murzynka w rudych włosach, to jest mama murzynów. Tam jest murzyn, to znaczy Oskar, syn. Później jest Bartek, później jest ym, Nina, później jest Kasia, a później jest Małgosia. A na samym końcu, o tutaj, jest, jest tata Darii, to znaczy pan y, Jeffrey i pani, y, i pani Maria, to znaczy mama Darii. Oni, y, oni są dziadkami Weroniki i Huberta. No i wesoła rodzinka Leonardów. Pierwsza jest mama, to znaczy Daria. Później jest Hubert, to znaczy ich syn. No, już go pokazywałam, ale jeszcze to jest ich rodzina. Później jest Darley, to znaczy król. Tak jak Daria, tylko ona jest królową. Na jego kolanach jest dziecko. Ona się nazywa Pola. Koło nich jest Weronika. To znaczy córka ich i ich synek mały, malutki, malutki Filip. Filip. Filip to jest ich mały syn. Jest teraz ym, już ma prawie roczek. Ma pół roku, a tam e, właśnie jak mówiłam o Poli, to Pola niedawno się bardzo urodziła i ona po prostu już jest taka maciupeńka, że jeszcze nic nie umie robić. A, jeszcze nie przedstawiłam taty Oskara i Niny, bo to znaczy nie Niny, tylko Małgosi. To jest ich tata. Gdzie ja mam głowę? O, tutaj. Dzień dobry. Jeszcze siebie przedstawię. Ja tutaj jestem nianią Huberta i Weroniki i Ja będę w, w różnych czasach opowiadać o różnych rzeczach. Większość może mnie nie widzieć, ale oczywiście ja będę mówić. Dobrze, a teraz zaczynamy już y, film pod tytułem Dzień w szkole. Bez przedstawiania ludzi. Dziękuję. Czasami będę, no, mówić o różnych rzeczach, ale no, wiedzą Państwo. Tak, tak jest. Więc teraz już się zaczyna dzień w szkole. A więc y, to będzie część druga. Dziękuję.